Ależ tu jest pięknie. Płynie, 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 płynie. Cały czas za moją przynętą. Cały czas jest za moją przynętą. Bardzo profesjonalne testy Ace'a. Jak pracuje kijek? Mua. Słuchajcie, jeżeli chcecie dostać ten kijek, nie ma najmniejszego problemu, dostaniecie go ode mnie. Może troszkę większy w końcu? Tak jest. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FWA. Witam Was z magicznego jeziorka. Każdy, kto uważnie śledzi mój kanał, doskonale wie, dlaczego to jeziorko jest magiczne. Spoiler, i to taki dosyć smutny, nie z racji rybostanu. Ta woda jest po prostu przepiękna. Jest tutaj tyle miejscówek tak ślicznych. Właśnie sprawiają się jakieś wzdręgi, że naprawdę magia jeziorko. I na tym jeziorku dzisiaj będziemy się skupiać na łowieniu szczupaków na lekko i tanio. To kolejny odcinek o tanim sprzęcie wędkarskim, sprzęcie, który wybieracie wy. Pod poprzednimi filmami o tanim sprzęcie pisaliście mi masę propozycji w komentarzach i pod tym również proszę piszcie wasze propozycje, wasze sprawdzone tanie wędki. Ja je chętnie potem pokażę na odcinkach. Zawsze sprawdzam wasze wszystkie komentarze, wybieram z nich moim zdaniem najciekawsze wędki i te najbardziej lajkowane przez was. Także jak widzicie w komentarzach u kogoś innego fajny model, który chcielibyście zobaczyć, kliknijcie tam lajka albo napiszcie w komentarzu, że chcecie rzeczywiście ten model dostać. Ja wybieram część najciekawszych według mnie i część najciekawszych według Was. Sprawdzam je po cichu, bez kamery, testuję kilka razy nad wodą, wybieram najciekawsze z nich i potem to trafia na odcinki. Jestem człowiekiem, który woli chwalić to, co dobre, niż narzekać na to, co niedobre. Także te wędki, które w tego wstępnego procesu nie przechodzą, one idą w zapomnienie. To, co trafia na odcinek, jest już warte waszej uwagi, jest już warte tego, żeby trafić na mój odcinek. I dzisiaj porozmawiamy sobie o Savage Gear MPP2. Ja wiem, że widzicie w tytule tani sprzęt i to jest seria o tanim sprzęcie i wchodzicie w opis i klikacie link i już chcecie kupić tą wędkę, bo jest przecież tania i fajna. I nagle się okazuje, że to kosztuje ponad 200 zł, no to coś nie halo, panie Ejsik, trochę za drogo jak na tani sprzęt. Ja wiem, ja naprawdę rozumiem, że dla części z Was to wcale nie są małe pieniądze, ale pamiętajcie, że warto dołożyć tych parę złotych. Nie musicie kupować sprzęt za miliony dolarów, nie musi to być 5 wędek za 500 złotych czy za 1000, co wcale nie jest jakąś ogromną kasą w tym momencie, jeżeli chodzi o nasz wędkarski rynek. Nie musicie takiego sprzętu kupować, nie namawiam Was na to absolutnie, natomiast dołożyć troszkę pieniędzy do tego sprawdzonego, całkiem fajnego już sprzętu naprawdę warto, bo o ile są perełki za 50 zł na polskim rynku, jak taką znaleźliście, napiszcie mi proszę w komentarzu, bardzo chętnie zrobię od niej odcinek. Natomiast poza tą perełką jest cała masa po prostu Szmelcu strasznego. I dużo łatwiej jest się skaleczyć na dobre, łowiąc tak słabym sprzętem, niż znaleźć rzeczywiście samemu taką perełkę i cieszyć się z tego. Także ja takiego super taniego sprzętu na pewno ogólnie nie będę polecał. Znajdziemy jakąś perełkę, to na pewno Wam o tym powiem, natomiast ogólnie warto troszkę tych pieniędzy dołożyć i mieć wędkę taką, która traktowana odpowiednio będzie Wam służyła przez lata. Ja wybrałem model 251 cm do 35 gramów. Wydaje mi się, że to taki mocno uniwersalny kijek i z brzegu, i z łodzi będzie spoko, i mniejsze przynęty, i większe, i szczupak, i jakiś ciekawszy okoń. Wszystko powinno fajnie siedzieć na tym kijeczku, natomiast absolutnie to nie oznacza, że to najlepszy model z całej tej serii. Jest ich mnóstwo, od bardzo delikatnych wersji po super ciężkie. Wszystkie możecie sprawdzić w opisie. Jest tam też cała specyfikacja, która powinna Was interesować. My będziemy się skupiać dzisiaj jak zwykle na tym, co najważniejsze, czyli jak tym kijem się łowi, jak się zachowuje na zaczepach, jak się nim prowadzi przynęty, jak się zachowuje podczas holu i takich ryb, i takich ryb. I mam nadzieję też <clears throat> takich ryb dzisiaj. <laughs> Skupiamy się raczej na średnich szczupaczkach, ale oczywiście za potwora się nie obrażę. Także nie będę Wam opowiadał tutaj, jakie to są przelotki, ile waży każda z nich. Nie o to chodzi, absolutnie nie. Będziemy się skupiać na tym, jak na tą wędkę się łowi. Dlatego teraz dość gadania, ruszam na pierwszą miejscówkę. Super płytki blacik, spróbujemy jakąś taką przynętą prowadzoną bardzo wysoko w toni, prawie że przy powierzchni dopaść jakiegoś szczupaka, potem łąki, potem górki. Jest w czym wybierać. Ależ to wygląda, zobaczcie, no dlatego to jest właśnie magiczne jeziorko. Mam nadzieję, że widzicie to dobrze, bo mam nową kamerę. <laughs> Ściągnąłem specjalnie ze Stanów Zjednoczonych w dniu premiery najnowsze GoPro. Dla Was wszystko, moi kochani widzowie. O! Nie wiem, czy to widzieliście, w pierwszym rzucie miałem wyjście szczupaka. <laughs> Dlaczego nie trafił? Płynie, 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 cały czas za moją przynętą. Cały czas jest za moją przynętą. Zszedłem na pokład. Puknął jeszcze raz. No, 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 no. Dawaj, szczupak stoi przy samej mojej przynęcie. Zatrzymał się. Zaraz zobaczył łódkę. No nie. Ach, i wystrzelił tam. Ajajajajajajaj. No taka 50, piątka, 60. No niezbyt aktywna ryba. On pukał co prawda dwa razy w moją przynętę, no ale skoro taka ryba takiego foreplayka nie łyknęła do haka, a tam są dwie kotwiczki, przypominam, no to jest coś nie tak. Natomiast mam nadzieję, że coś tam widzieliście, bo tak jak mówię, mam nową kamerę, ściągnąłem ją specjalnie ze Stanów. Najnowsze GoPro dosłownie parę dni temu pojawiło się na rynku, także mam nadzieję, że troszkę lepiej widać i słychać. I co do CW tej wędki, bo ja tak mówiłem, że dzisiaj szczupaki na lekko, a kijek mam do 35 gramów. Pamiętajcie, że CW to jedno, a siła blanku to drugie. Ja wiem, że powinno to jednak być bardzo mocno powiązane ze sobą, natomiast ja łowiłem już na kijki do 30 gramów, którymi można by sumy holować, i łowiłem na kijki do 30 gramów, które nadawały się praktycznie tylko i wyłącznie na okonia. Także jak macie jakiś problem z wyborem CW, piszcie do mnie śmiało i na fanpage'a, ależ to wygląda, i na fanpage'a, i na Instagram. Jak tylko znajdę chwilę i będę miał taką wiedzę, to bardzo chętnie Wam podpowiem. Natomiast w tym wypadku przy tej długości kija to naprawdę nie jest żadna sztywna pała. Taki szczupaczek, który mi wyskoczył przed chwilą do przynęty, już by przepięknie na tej wędce pochodził. <sighs> Ależ adrenalinka! <laughs> Boże, przecież jakby ten szczupak miał z 70 cm, to ja bym tutaj umarł na zawał. Dlatego właśnie to jest magiczne jeziorko. Fajna, czysta woda. Widać dokładnie dno, nasłoneczniona, także ta ryba tak nie do końca tutaj pewnie będzie super chętna do żerowania na takiej płyciźnie, no ale już w pierwszym rzucie pierwszy szczupaczek wyskoczył, także może coś siądzie i mam nadzieję dosyć szybko pokażę Wam, jak ten kijek zachowuje się już pod rybą. Ależ fajnie, ależ fajnie. I zobaczcie, i wpływamy tutaj powolutku między te trzciny. Zaraz zatrzymam się na skraju. O, nie wiem, czy to widzicie. Ależ tu jest pięknie. Ależ tu jest pięknie. Dlatego właśnie to jest to magiczne jeziorko. I teraz sobie wyobraźcie, że z tej wody jeszcze wyskakuje mi szczupak do przynęty. Ależ by była historia, co? Coś pięknego przecież. Doskonale widzę moją przynętę. Woda jest czyściutka, prześwietlona, choć lekko trącona. Tam na większych głębokościach widziałem, że wcale nie jest taka super czysta, no ale tutaj widać rzeczywiście absolutnie wszystko. Zacząłem od takiego jaskrawego kolorku. W teorii powinienem zaraz zmienić, no ale było to wyjście, było to pierwsze zainteresowanie się. Może właśnie im to pasuje, może nawet w takiej czystej wodzie chciałyby coś tak dającego po oczach. Zobaczymy. Jak się nic nie wydarzy przez najbliższych parę minut, zmienię oczywiście na bardziej naturalny kolor, ale tutaj póki co było to branie, było to wyjście. Jeszcze parę rzutów zrobię w takim razie na ten kolorek.
Na takiej łące każdy podłużny cień gdzieś tutaj, który dostrzegę, to od razu serce szybciej bije, od razu myślę, że to szczupak. Poza tym braniem na początku do tej pory się nic nie wydarzyło, no ale fajna falka, także jeszcze popróbuję, no zobaczcie. Niesamowicie to wygląda. Czuję się trochę, jakbym łowił w akwarium. Niestety również pod kątem wyników, bo tak wygląda, jakbym łowił rzeczywiście gdzieś tam w ławicy gupików tylko. <laughs> Nie ma tutaj drapieżnika, ale szczerze mówiąc, ja nie muszę tutaj nic złapać. Byłoby po prostu niesamowicie, gdyby tutaj z takiej wody, z tak czystej wody, w takiej scenerii walnął fajny szczupak, ale jak mam być szczery z wami zupełnie, ja mam gęsią skórkę na nogach od samego łowienia w takim miejscu. Takie miejscówki i zaraz za trzciny też wypłynę. Tam na skraju trzciny one też lubią stać. Troszkę na tego foreplaya jeszcze porzucam, a potem ciekawostka. Coś płynie za moją przynętą, ale to chyba malutki okonek. Tak. Nie wiem, czy widzicie. Taki czarny cień. Nieduży okonek wielkości przynęty. A potem mam dla Was niespodziankę. Jak skończę już obławianie tej najpłytszej części, to mam dla Was wielką, wielką niespodziankę. Myślę, że dla części z Was to będzie prawdziwy szok. <laughs> A tak serio, to myślę, że część z Was nie ma pojęcia, o co chodzi. Nawet jak tą przynętę już wyciągnę, tą niespodziankę, trochę się spaliłem już. Tak czy inaczej, nawet jak tą przynętę wyciągnę, to nie będziecie wiedzieli za bardzo, o co chodzi, szczególnie moi nowsi widzowie, natomiast wszyscy starsi powinni doskonale pamiętać, o co chodzi i nie bójcie się, wyjaśnię to Wam, ale teraz obławiamy resztę tego akwarium. Ach, siedzi, ależ malutki, dobrze, że się wypiął. Wyskoczył z zielska. Malutki, maleńki szczupaczek. No takich ryb nie chcemy, takie ryby, uciekajcie. Dzisiaj jest łowienie lekko, dzisiaj celujemy w ryby średnie, no ale średnie, no to niech <laughs> będzie ten chociaż wymiar, no te 50 centymetrów, a nie takie pisklaczki, bo to oczywiście szkoda ryby, na szczęście ten się zapiął lekko, wypiął się sam, nic mu nie będzie, urośnie i potem po niego wrócę. <laughs> No. Mogę Wam pokazać, jak wygina się kijek na zaczepie. O, fajna praca. Wolałbym, żeby to metrowy szczupak tak wyginał. A niestety wygina zaczep. Nie spodziewałem się, że z takiej płycizny w taką pogodę wyskoczy jakaś metrówka, ale liczyłem, że jednak no, chociaż coś, chociaż jakiś wymiarowy. Ja tutaj to miejsce mam zachowane na film Top Water Challenge, który Wam obiecałem i pamiętam, taki film powstanie właśnie, właśnie tutaj. Na płyciznach niewiele się dzieje, poza tymi dwoma szczupaczkami, także zmieniam przynętę i teraz werble. <laughs> Uwaga, uwaga, wielki powrót kanibala. Na odcinku przede mną czasami trafiają się piękne okonie, także założyłem maluszka 10-centymetrowego. Mam jeszcze dwunastki, 12,5. No i <laughs> wyjaśnienie, bo wielu z Was na pewno nie rozumie, o co chodzi z tym wielkim powrotem. Słuchajcie, ja Wam wielokrotnie powtarzałem, że jestem, przyznaję się, uzależniony od nowości, od sprawdzania nowego sprzętu, nowych przynęt przede wszystkim. Także wszystko, co ciekawe, nowe pojawia się na rynku. Z racji tego, że mogę, a przez moją pracę, to bardzo, bardzo chętnie to sprawdzam i mam w swoim pudle wiele podstawowych moich przynęt, killerów, na które miałem fantastyczne wyniki jakiś tam czas temu. Natomiast jest to pudło zazwyczaj zamknięte i staram się łowić na te przynęty nowe. I jest tam wiele, wiele różnych modeli, wiele różnych przynęt i między innymi właśnie kanibal. Kto śledzi mój kanał od bardzo, bardzo dawna, może mnie kojarzyć z takich filmów jak 25 szczupaków jednego dnia, 61 szczupaków w 3 dni i to wszystko właśnie łowiłem na kanibala. Jak tylko pojawił się na rynku, był taki okres, że rzeczywiście łowiłem tylko i wyłącznie na kanibale. Nie jest to najlepsza przynęta szczupakowa na świecie, absolutnie nie. Nawet w stajni Savage'a są znacznie lepsze szczupakowe przynęty, szczególnie na ryby większe. Natomiast kanibal z racji swojej uniwersalności i ciekawej pracy, no jest w tym momencie jedną z najbardziej popularnych przynęt na rynku na pewno. A jak ja zaczynałem, jak ja łowiłem na niego, to praktycznie nikt jeszcze o istnieniu Savage'a w Polsce nie wiedział. Wtedy ludzie pukali się w głowę, mówili 7 zł za przynętę? Panie kochany, to ci to majątek. Teraz już <laughs> nikt tak nie mówi, teraz wszyscy kupują bez problemu. Wtedy to była gdzieś tam zupełna nowość. No i rzeczywiście moja miłość do kanibala wtedy kwitła okrutnie.
A potem, tak jak większość moich killerów, gdzieś tam znikną w pudłach. Mam mnóstwo kanibali, naprawdę wypchane pudła, tak samo jak wypchane pudła mam innymi moimi killerami i zawsze mam je ze sobą nad wodą na wszelki wypadek, po prostu regularnie gdzieś tam nie używam z racji tego właśnie, o czym mówiłem, <laughs> z racji tego mojego uzależnienia od nowości. Natomiast dzisiaj, skoro kijek se wyczap, to pomyślałem, że idealny moment, żeby kanibal wrócił. Nawet jeżeli na chwilę, a tym bardziej, że wyszły nowe kolorki. No i nie wiem, czy słyszeliście, nie wiem, czy już są, czy zaraz będą na rynku kanibale krafty. No, wyglądają strasznie, w sensie oczywiście jak najbardziej pozytywnym. Także na pewno zaopatrzę się i to pewnie nie w 5 sztuk, tylko w troszkę więcej. A wielka szkoda, że nie ma 15 tych kraftów, ale wyglądają rzeczywiście okrutnie. A, mega, także taka ciekawostka, jak to ma ochotę zajrzeć na te moje filmy, no ledwo da się je oglądać. Mówię o tych moich starych filmach, gdzie padło tych ryb. To nie były wielkie szczupaki, no ale co ja się nałowiłem, <laughs> jaka to była frajda. Ach. Siedzi. Ładny okonek będzie? Nie. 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 Dlaczego? Miał być fajny okonek, a jest pisklaczek. Szczęście lekko zapięty. Opa. Miał być piękny okoń. Zapatrzyłem się, poczułem delikatne puknięcie, jak podniosłem z dna, ta ryba już tam siedziała. A także takie wręcz typowe zachowanie. Następny szczupak, niemożliwe. Drugi rzut, drugi szczupak. Ten może trochę większy, idzie w moją stronę, idzie, idzie, będzie większy, będzie większy, bądź. Proszę cię, bądź. Nie, nie jest większy. W każdym razie tamten zebrał z dna i tak po cichu liczyłem, że to właśnie takie okoniowe zachowanie i mimo tego, że spóźniłem zacięcie, to jednak wyjmę okonia. Opa, uciekaj wariacie numer 2. A ten w pierwszym opadzie uderzył, no to raczej się spodziewałem, że to będzie już szczupak, natomiast myślałem, że troszkę większy. No jest na tym jeziorze maluchów sporo, ja zaraz założę tą większą gumę, bo to przecież nie o to chodzi, żeby takie szczupaczki łapać. No mówię, mam założoną tą małą gumę w zasadzie tylko i wyłącznie dlatego, że tutaj trafiają się właśnie piękne garbusy i przy tym pierwszym już miałem serce w gardle. Już widziałem grubego, dobrze ponad 30 cm okonia. No ale kijek widzieliście, jak się <laughs> zachowuje przy malutkich szczupaczkach. Nie wiem, co to wam da.
Bo takich ryb nie powinniśmy łowić. No ale pierwsze ugięcie na żywej rybie już widzieliście. Ja jeszcze oczywiście łowić nie kończę i mam nadzieję, że na koniec tego odcinka będę miał więcej do powiedzenia odnośnie holi wielkich szczupaków na ten kijek, bo póki co chciałbym wam po prostu parę słów na jego temat powiedzieć, a nie mogę się pochwalić żadną dużą rybą na ten kijek do tej pory, niestety. Parę niedużych, średnich ryb udało mi się złowić i dzisiaj, i wcześniej, kiedy na ten kijek łowiłem, i frajda rzeczywiście jest, tak jak wspominałem, natomiast <laughs> chciałbym strasznie poczuć jakąś porządną, grubą rybę na tym kiju, bo sądząc po zaczepach, po ręcznych gdzieś tam ugięciach, ten kijek pod fajną, dużą rybą powinien pracować w ten sposób. <laughs> Bardzo profesjonalne testy Ace'a. Jak pracuje kijek? Mua. Ale co tu dużo mówić, sami widzieliście. Słuchajcie, kijek myślę, że można opisać jednym słowem i piekielnie to jedno słowo wam się spodoba, bo brzmi ono uniwersalne. Strasznie często pytacie mnie o jakiś kijek i na okonia, i na szczupaka, jeszcze przy okazji sandacza, a jakby suma wytrzymał, to fantastycznie. Jazieklenie z powierzchni i płocie gdzieś tam na sztuczną ochotkę, to by było idealnie. Aż tak uniwersalny ten kijek nie jest. Natomiast jeżeli szukacie czegoś rzeczywiście pod okonia i szczupaka, to na pewno dobierzecie jakiś model z tej serii. A słyszałem również o ludziach, którzy na ten kijek łowią sandacze. Fajna, miękka szczytówka, blank dosyć szybki, ale jednocześnie przy większym ciężarze. Niestety poznałem to tylko na zaczepach, ale przy większym ciężarze bardzo fajna parabola. Także oczywiście sama obecność tego kija na tym filmie już świadczy, że jest fajny, ale jeszcze raz to ode mnie usłyszycie. Ace zatwierdza. Siedzi, a i spadł. Spadł, spadł, spadł. Niewielki szczupaczek, co prawda. Kolejny, ale pierwszy rzut heringiem. A ja... O, następny był. I też złapanie i zabranie od razu.
Może troszkę większy w końcu? Tak jest. Wymiarowy szczupaczek. Wezmę go do podbieraka, bo to dzisiaj absolutny sukces ten szczupak. <laughs> Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. W końcu wymiarowa ryba. Słuchajcie, ja wam tego nie pokazywałem, ale od tego punktu tutaj i tutaj jeszcze przez 50 metrów miałem z 6 czy 7 brań takich szczupaczków i w końcu trochę większy. Uff. Aż sobie zdjęcie zrobiłem z tym maluszkiem, <laughs> z takim mikrusem, no ale w końcu po tylu braniach, po tylu niewielkich szczupakach w końcu wymiarowa ryba. Strasznie fajnie się tutaj spławia drobnica i to też jest taki blacik właśnie na 5-6 metrach, także parę rzutów tutaj jeszcze zrobię, bo tak jak widzicie uspokoiło się zupełnie. Flauta maksymalna i tak samo jak ostatnio, dopóki była fala, to tylko ptaki po trzcinach. Dopóki była fala, to rzeczywiście jakaś aktywność tych ryb jeszcze była. Natomiast jak tylko przychodził wieczór, uspokajało się, falka znikała, robiło się spokojnie, a to te ryby gdzieś znikały. I o ile rozumiem, że przy trzcinach i na płytkich łąkach bez fali te szczupaki mogą czuć się niepewnie i mogą nie chcieć brać o tej porze, o tyle, że już nawet na tych blatach głębszych nie biorą, no to to już jest też ciekawostka. A dlaczego tak to wygląda? W teorii wieczór powinien być najlepszą porą, z największą ilością brań. Może te ryby się podnoszą gdzieś w toń, wychodzą do tej drobnicy? Nie mam pojęcia. Czas już niestety kończyć dzisiejszy odcinek. Szkoda, że nie siadła żadna prawdziwa krowa dosłownie, która by pokazała, jak ten kijek naprawdę się wygina. Chociaż zobaczyliście cokolwiek przy tych niedużych szczupaczkach. Ja jestem całkiem zadowolony, sporo frajdy było, a piękna pogoda, no i ta sceneria. Magiczne po prostu jeziorko. I magiczne również jest to, że nie mam pojęcia, gdzie są te 50 i 60. Wśród takich ilości tych małych szczupaków powinny pływać, a również te średnie, te grubsze, te wymiarowe, gdzie one są? Naprawdę nie mam pojęcia. Wpadnę tutaj na pewno jeszcze parę razy w tym roku i postaram się dowiedzieć. Słuchajcie, jeżeli chcecie dostać ten kijek, który całkiem fajnie się dzisiaj sprawdził, nie ma najmniejszego problemu, dostaniecie go ode mnie razem z kołowrotkiem i myślę z zapasem Kanibali, bo czemu nie? Proszę bardzo, dla Was wszystko. Wystarczy, że jesteście moimi subskrybentami i opiszecie w komentarzu pod tym filmem jakąś swoją ciekawą przygodę nad wodą. Złowiliście coś niesamowitego, pobiliście życiówkę, czy złapaliście na przykład gumaka, w którym siedziały dwa węgorze. Najciekawsza historyjka, postarajcie się, żeby nie była za długa i najciekawsza historyjka ten zestaw ode mnie rzeczywiście dostanie. Jeżeli chodzi o wyniki konkursu poprzedniego odcinka, te wyniki pojawią się już wkrótce na moich social mediach i jeżeli nie macie Facebooka i Instagrama, to nie bójcie się, chociaż zapraszam, polecam. Nie bójcie się, na pewno również tutaj na zakładce społeczności na YouTubie te wyniki się pojawią. Ja jeszcze parę rzutów zrobię, ale z wami już się żegnam. Dzięki wielkie za dzisiaj, powodzenia w konkursie, połamania MPP2 i do zobaczenia w kolejnym odcinku FWA.